Gdybym jakimś cudem zachciało, zachciałoby mi się wracać w to miejsce niegościnne. Ale przy okazji sobie zasejwuję, żeby się nie okazało, że mnie znowu zabije. Także idziemy dalej. No to w lewo, w prawo, góra, dół. No, no góra nie. A chociaż też mogłem. Teraz tak. Co jest tutaj? Spaghetti. Moje ulubione jedzonko. Jeśli ktoś chce wiedzieć. Pasta carbona, carbonara, czy jakoś tak. O, tu znowu siekierki latają. O kurwa, i tak mogłem iść szybko do bossa? Hm. No to jest dziwne, no. I teraz sobie pójdę w lewo. I się jeszcze okaże, że tam był portal. No świetnie, no zgadłem, no. No po prostu jestem jasnowidz. Do chuja to niepodobne, no. Dobra, tam mogę... Tam mogę jeszcze z drugiej strony iść. Ale mi się nie chce. Idziemy tędy. Do save'a od razu. Ja sobie zmienię na włócznię. I idziemy dalej. Do save'ika oczywiście na razie. No i gdzie teraz by trzeba było iść, bo coś sobie przypominam, że tego kołowrotka trzeba było gdzieś dać. Ale to gdzieś na dole. Ale gdzie, to nie pamiętam. Dobra. Pokonana jedna. Tam jeszcze druga jest na dole. No a musiałaś spać, szmato. Spaść. Coś się znowu język plącze. Dobra, bierzemy to. No i widzicie, trzeba było zejść troszeczkę niżej, miałbym lepszy pancerz. I może by mnie aż tak nie haratało z życiem. Świetnie, tam jeszcze coś jest. Wiedziałem, że to jest potwór. Dobra. A, udało się.
Bandana. To może to? Co to jest? Whip necklace. Eee, eee, takie coś. A tak się starać zdobyć o to. Dobra, o, tu jest ten kusznik niesympatyczny. To jeszcze zobaczę, co jest tutaj. Może coś ciekawego. Chuj wie. A może to tylko przejście jakieś? Żebym odblokował od tyłu. Świetnie, już musi zamulać. Iron Helmet. Eee, to nie. Do dupy. Tam już sobie chodzą te stworki wszystkie, chuje muje. Dobra. Ale czy ja miałem tędy iść? Pieron wie. Pieron wie. A, to takie cuda, czyli przewidziałem, że to jest przejście od tylca. Znowu mam Gladiusa. Dobra, tu jest przejście na tamto. W sumie ja tamtędy byłem. Wtedy co mnie tak zabiło. No to zobaczymy, co tutaj jest. Jak nie, to się wrócimy. Ach. Może już dostanę nagrodę za pokonanie dziesięciu tych strażników. Ach, tam coś już lata. Chyba ten pies. Przyjebus. Więc sobie użyjemy Holy Lightning. Oczywiście. Jeszcze żyjesz, skurwysynku. Dobra. Tu jest kolejne przejście, ale jeszcze sprawdzę, co tu jest. Skoro mam w miarę przyzwoite życie. O, Charlotte sobie poradziła. No a jemu znowu więcej zadaje obrażeń Charlotte niż Jonathan. Jest, udało się. No i te H P Max też się opłaca zbierać, tylko że w tej Castlevanii coś jest ich mało. To nam zwiększy manę.
Dobra, idziemy dalej. A tu co będzie? O, to ja tu byłem. Takie jaja. Zaraz tak. No to cóż, wracamy się. Robimy wielkie kółeczko. Dobra, uciekamy od psa. Ale tych jeszcze rozdupcymy sobie. A od razu pieska, no. Żeby sobie podekspić. Idziemy dalej, wracamy się do sejwika. Nie no, powinienem teraz już zdobyć za zabicie tych dziesięciu guardów, no bo w jedną stronę zabijam ich pięciu, może czterech. No ale wcześniej choćby nawet zabiłem ich wystarczająco. Więc pan duch powinien mi dać wynagrodzenie. Dobra. Ale zaraz, tam jest kusznik. To mnie by pasowało zdobyć jeszcze trochę many. Dobra, najwyżej. O, już jest zresztą. Udało się. A czy tam będzie drugi? Żeby się nie okazało. Tu jeszcze nie byłem, to zobaczymy, co to będzie. Spokojna muzyczka. Aha, tego nie przesuniecie. Takie jaja. Czyli się tam nie dostanę niestety. Mało śniadania jedliście, widać. Dobra. Wkurwiają mnie ci. Takie przyjebusy. Małe kurduple. O kurwa, ej, jest. Teraz, tam coś jest? Po lewej? O! Wyczułem sprawę. Teraz many, max. Mamy. A ty skurwysynku. Tak nieładnie. Oho, ho, ho, ho.
Czyli to był niewidzialny też przeciwnik. Knight Strike. Chyba kojarzę. To jest zespołowe, tak? Dobrze mówię? Nie. Eee, gdzie jest ten Knight Strike? No przecież zdobyłem to przed chwilą. Co, nie zaktualizował się jeszcze? Nie wiem. Nie rozumiem tego. Chyba że nie mogę tego znaleźć. Tak też może być. Kurwa, ale mi zjechał. No i też mam tę zbroję, którą przed chwilą zdobyłem. Pasowałby teraz sobie zrobić lekką przerwkę. Ale muszę dojść do save'a. Się śpieszyć muszę. Kurwa, jebane duchy. A nie, to są latające czaszki. Tu też jest jeden. Dobra. No co jest? Cienka jesteś. Liść laurowy. Cienki jesteś, koleś. Brawo, Charlotte. Dobra, teraz idziemy do pana ducha. Zobaczyć, czy to ten quest miał na myśli. Summon y, szkielet, czyli przywołaj szkieleta. A może Charlotte była umiejętność, a nie Jonathana?
You're back.
Jest.
Well done. I'm this, this is your training.
Dobra. E, Jonathan musi zrobić coś takiego. If you poison bring me. Jeśli chcesz trujący miecz, przynieś mi jakiś modli chleb, amanitę i krótki miecz. Czyli się pan duch bawi w kowalstwo.
I'll make you a deal.
Dobra, sprzedajemy. Co sprzedajemy? Gladiusa.
Siekierkę też, maczugę też, to też, to też, to też, to też, to też, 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 nie, to nie, to nie, to też, nie, dobra, ale część sobie zakupię siedem. I to tyle na razie będzie. Zaraz. Z tą Charlotte co było? Liść laurowy. Summon szkielet. Dobra, nieważne. Sejwik. Ja się z wami może krótko, a może na dzisiaj żegnam. Nie wiem jeszcze. Na razie.